Szukasz laptopa z długim czasem pracy na baterii? Zdarza Ci się często podróżować pociągiem bądź samolotem? Cześć, jestem Dominik z 3d-info i dzisiaj przyjrzymy się temu oto ultrabookowi. Pierwsze wrażenia nie są najlepsze. Laptop dociera do nas w szarym, nieoznakowanym kartonie. Oczywiście specyfikację znajdziemy na jednym z boków, choć zapewne takie rozwiązanie jest bardziej ekologiczne i tak nie zmienia wrażenia, że nie mamy do czynienia z produktem premium. W środku oczywiście znajdziemy instrukcję obsługi, która pewnie nikomu i tak nie jest potrzebna, oraz ładowarkę. I tutaj są moje największe zastrzeżenia. Czy naprawdę zamiast takiej małej kostki nie można było dołożyć standardowej ładowarki korzystającej z złącza USB-C? Na pewno byłoby to bardziej praktyczne rozwiązanie. Przejdźmy jednak do samego urządzenia. Mimo że Hyperbook twierdzi, że jest producentem, nie do końca jest to prawdą. Tak naprawdę mamy do czynienia z konstrukcją Clevo, czyli kadłubkiem, który jest produkowany przez tego tajwańskiego giganta technologicznego. Nie jest to nic złego, bo tak naprawdę z tego rozwiązania korzystają wszyscy najwięksi producenci w branży. Sam laptop jest zbudowany w pełni aluminiowej, aluminiowo-magnezowej obudowie. Waży niecałe 1,15 kg. Wymiary są naprawdę kompaktowe, 31 na 21 cm. Obudowa jest na tyle solidna, że spełnia nawet normy armii amerykańskiej, tak zwany MIL 810G. W przypadku ekranu, co prawda nie mamy zbyt wielu opcji do wyboru, tak naprawdę jest tylko jedna. Jest to standardowy ekran Full HD o częstotliwości odświeżenia 60 Hz. Jest to panel IPS, który zapewnia odpowiednie kąty widzenia oraz przyzwoite odwzorowanie kolorów. Największą zaletą jest również możliwość położenia ekranu na płasko. Dzięki temu tak naprawdę możemy czytać z niego notatki stojąc na nim przy biurku. I choć mamy do czynienia z kompaktowym urządzeniem, nie zawodzi również ilość złączy i portów. Po lewej stronie umieszczono port służący do ładowania urządzenia, wejście HDMI, port USB 3.2 generacji pierwszej oraz gniazdo USB-C. Należałoby powiedzieć, że to jest Thunderbolt 4. Dzięki niemu mamy możliwość podłączenia nie tylko zewnętrznych dysków twardych, ale także kart graficznych. Po prawej stronie znajduje się natomiast czytnik kart microSD, kolejny port USB 3.2 Gen 1 i złącze combo jack do słuchawek. Mimo że jest to bardzo kompaktowe urządzenie, nie ma także zastrzeżeń co do klawiatury. Co prawda można by się przyczepić do ściśniętej do sekcji strzałek, jednak samo pisanie jest bardzo przyjemne i wygodne. Skok z klawiszy jest zauważalny, a te wciskają się równo. Niestety z racji na wielkość urządzenia zabrakło miejsca na klawiaturę numeryczną, również touchpad jest niewielkich rozmiarów jak na dzisiejsze standardy. Choć śmiało można powiedzieć, że ultrabooki nie słyną z dużych możliwości rozbudowy, to po zdjęciu dolnej pokrywy zostaniemy mile zaskoczeni. Producent przewidział możliwość zainstalowania drugiego dysku twardego, nawet rozbudowy pamięci RAM, czy zmiany karty sieciowej Wi-Fi. Zapewne wnikliwe wasze oko zauważyło, że jest tylko jeden slot dla pamięci RAM. Tak naprawdę producent przylutował na stałe 8 GB pamięci DDR5, dając nam możliwość rozbudowy o dodatkowe 32 GB. Oznacza to, że maksymalnie Ultrabook może być wyposażony nawet w 40 GB pamięci RAM. Mózgiem L14 Ultra jest procesor Intela 13 generacji. Mowa oczywiście o niskonapięciowej jednostce Raptor Lake Core i7 1355U. Podobnie jak jej desktopowe odpowiednicy, korzysta z hybrydowej budowy. Oznacza to, że do naszej dyspozycji posiadamy dwa rodzaje rdzeni.
2 o wysokiej wydajności oraz 8 mogących pochwalić się wysoką sprawnością energetyczną. Mimo że mamy do czynienia z 15-watową jednostką, ta jest w stanie pracować z taktowaniem wynoszącym 5 GHz. Niestety, w przypadku karty graficznej możemy liczyć na leciwy już zintegrowany układ Iris Xe. Oznacza to, że lista gier, w które będziemy mogli pograć, będzie dość mocno ograniczona. Jednak takiego sprzętu nie kupuje się przecież do rozgrywki, a do pracy. Zatem jak wypada w testach? Oczywiście wszystkie testy zostały wykonane na urządzeniu podłączonym do gniazdka elektrycznego. Do samej wydajności Hyperbooka L14 nie mam żadnych zastrzeżeń. Ta jest wystarczająca jak na tę klasę urządzeń przystało. W testach Cinebench, które są w stanie wykorzystać wszystkie rdzenie procesora, widzimy nawet 20% przyrost mocy względem wciąż najpopularniejszych w ultrabookach układów Tiger Lake 11 generacji. Laptop świetnie radzi sobie też z kodowaniem plików wideo, pod warunkiem, że korzystamy z rozwiązania Intela QuickSync Video. Jednak największe moje zastrzeżenia co do pracy samego urządzenia budzi jego kultura pracy. Niestety laptop jest dość głośny, jeżeli go w pełni obciążamy. O ile przywykliśmy do takiego zachowania laptopa gamingowych, w ultrabookach nie jest to na co dzień spotykane. Co prawda ma to swoje dobre strony, ponieważ procesor nie przegrzewa się, a jego maksymalna temperatura nie osiąga nawet 90 stopni. Coś za coś? Przejdźmy zatem jeszcze do najważniejszej kwestii. Czas pracy na baterii. Jak wiadomo, producenci prześcigają się w deklaracjach, ile urządzenia są w stanie pracować na jednym naładowaniu. Nie inaczej jest w przypadku Hyperbooka. Producent deklaruje nawet 20 godzin. Jednak się nie oszukujmy. Taki czas jest do uzyskania tylko w testach laboratoryjnych, w ściśle określonych warunkach. Na potrzeby naszych recenzji opracowałem własną procedurę, która jest jednak dużo bardziej wymagająca. Tak naprawdę sprawdzam wydajność przy odtwarzaniu materiałów pochodzących z internetu. Jaki wynik uzyskał Hyperbook? Jest naprawdę imponujący. Prawie 9 godzin pracy na baterii na jednym naładowaniu. Jest to najlepszy czas, jaki zaobserwowałem w tej klasy sprzęcie. Przejdźmy zatem do podsumowania. Czy laptop jest godny polecenia? Jak najbardziej. O ile potrzebujecie sprzętu, który długo działa na baterii, a wydajność nie odgrywa dla Was najważniejszej roli. Tego typu sprzętu używa się jako mobilnego biura, a nie stacji do grania, czy jako zamiennika komputera stacjonarnego. Moim zdaniem cel, który postawił sobie producent, czyli zapewnienie jak najdłuższej pracy na baterii, został zrealizowany w 100%. Warto też wspomnieć o cenie samego urządzenia. Podstawowa konfiguracja zaczyna się od 3599 zł. Co prawda mówimy tu o wariancie wyposażonym tylko w 8 GB pamięci RAM, tej przylutowanej. Pamiętajcie, że na stronie producenta możecie w pełni skonfigurować swój zestaw pod Wasze potrzeby. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie lajka, subskrypcję i obserwujcie nasz kanał.